Smyczia, kraina surowych gór i żyznych dolin. Kontynent podzielony odwiecznymi rywalizacjami, związany wspólną historią konfliktów. Na zachodzie leży dumnie Rzeczpospolita Miałkowska. W Smyczy Środkowej leży państwo Kopeci. Na północy leży nowo powstałe wielkie imperium Kraszaut, na wschodzie i południu leżą Imperium Procenranskie i Królestwo Branieli, tworząc wielkiej potęgi sojusz. Smyczia cieszyła się stosunkowym pokojem, ale ten pokój nie miał trwać długo. Kopeć Szalony, dziki przywódca państwa Kopeci, pod wpływem przebiegłego owczarza trzeciego Kościstego, rozpoczął przygotowania do wojny przeciwko Rzeczypospolitej Miałkowskiej. Jednocześnie potężne Imperium Kraszaut, dowodzone przez bezwzględną Antonimę Bitä, szykowało się do tego samego. Gdy ich armie były gotowe, uderzyły na Rzeczpospolitą Miałkowską z dziką furią, rozpoczynając to, co później nazwano pierwszą wielką wojną Smyczy. Siły Kopeci i Kraszautu przełamały granice Rzeczypospolitej Miałkowskiej, zostawiając za sobą spustoszenie niczym potop szwedzki. W stanie rozpaczy i strachu Miałek Dobry, przywódca Rzeczypospolitej Miałkowskiej, wysłał rozpaczliwą prośbę o pomoc do Królestwa Branieli. Wiadomość dotarła do Nabranielosa Pragmaty, mądrego, lecz starzejącego się władcy Branieli. Mimo swojego wieku rozumiał on niebezpieczeństwo pozwolenia wrogom na bezkarne wzmacnianie się, niczym kolejny rozbiór Polski. Zdeterminowany, by przywrócić równowagę, Nabranielos Pragmaty wraz z wojskami Imperium Procnerańskiego, dumnymi jak husaria, postanowił ruszyć do walki. Los Smyczy zawisł na włosku, gdy odnawiano dawne sojusze i rysowano nowe linie frontów. Kopeć Szalony odnosił wielkie zwycięstwa na początku wojny i choć spodziewał się jakiejś formy wsparcia dla Miałka, nie spodziewał się, że Nabranielos i Worian Młot wypowiedzą mu wojnę. Kopeć musiał podzielić część swoich wojsk i przeprowadzić je na drugą stronę kraju, aby zatrzymać sojusz wschodni. Antonima zrobiła to samo. Miałek, chociaż miał wsparcie od największych mocarstw Smyczy, nie był w stanie całkowicie odeprzeć ataku Kopeci. Powoli padał pod ich siłą. Gdy armie Prokneraniu i Branieli przypuściły zmasowany atak na ziemię Kopeci, ich siła z łatwością skruszyła początkową obronę na granicach.
Jednak dzięki ciągłemu napływowi posiłków wzmacniających szeregi obrońców Kopeci, natarcie wkrótce utknęło w martwym punkcie. Siły sprzymierzone znalazły się w impasie, niezdolne do głębszej penetracji terytorium Kopeci. Tymczasem Antonima, widząc co się dzieje, postanowiła wesprzeć Kopeci w wojnie przeciwko Miałkowi. Z wielką siłą rozpoczęła atak, posuwając się naprzód z brutalną wytrwałością, niczym husaria pod Wiedniem. Sytuacja Miałka Dobrego i jego ludu wydawała się tragiczna. Każdy wysiłek odparcia najeźdźców zdawał się daremny. Ale nadzieja nie została utracona. Z samego serca Rzeczpospolitej Miałkowskiej wyłoniła się nowa siła. Ludzie kierowani niezłomnym duchem i pragnieniem obrony ojczyzny, niczym kosynierzy Kościuszki pod Racławicami, zaczęli organizować ruch oporu. Zwykli obywatele, rolnicy, rzemieślnicy chwycili za broń, jednocząc się pod sztandarem wolności i niezłomności. Ci dzielni ludzie, zjednoczeni miłością do swojej ziemi, rozpoczęli ataki partyzanckie na siły okupacyjne, zakłócając linie zaopatrzenia i urządzając zasadzki na patrole. Ich odwaga i determinacja zaczęły odwracać bieg wojny. Wieści o heroicznych czynach rozchodziły się lotem błyskawicy, podnosząc morale wojsk sprzymierzonych Procneraniu i Branieli. Zainspirowani odwagą miałkowskiego ruchu oporu, wznowili działania z nową energią, zdeterminowani, by przełamać impas i odeprzeć najeźdźców z Kopeci. Wojna, która miała być szybkim podbojem Kopeci i Kraszautu, zamieniła się w zaciętą i nieprzewidywalną walkę. Losy Smyczy zawisły na włosku. Każda bitwa, każda ofiara, każdy akt odwagi przybliżał królestwa o krok do niepewnej przyszłości. Kopeci, rozwścieczeni klęskami na froncie wschodnim, winą za nie obarczyli mieszkające tam smyczki. Kopeć szalony, opętany furią niczym jakiś bohater Mickiewicza, postanowił wymordować jak najwięcej smyczków. Doprowadziło to do dramatycznego spadku populacji niegdyś potężnego królestwa smyczków. Jednakże okrucieństwa popełnione przez Kopeci rozpaliły w smyczkach żądzę zemsty i wolności. Tak oto wybuchło drugie powstanie smyczków. Pod wodzą wielkiego patrioty smyczków, Adamusa, niczym Kościuszko pod Racławicami, powstanie nabrało rozpędu. Branieli i Procneranie, widząc bohaterską walkę o wolność, udzielili smyczkom wsparcia, wzmacniając ich wysiłki przeciwko Kopeci. Tymczasem Antonima, obserwując zamieszanie w szeregach Kopeci niczym chytry lis, postanowiła zaatakować wschodnie granice Imperium Procnerańskiego, licząc na osłabienie ich pozycji i wycofanie się z wojny. Plan spalił jednak na panewce, jak pierogi na patelni bez tłuszczu.
Krótko po rozpoczęciu powstania Smyczków państwo Kopeci skapitulowało. Kraszaut, niczym samotny żaglowiec na wzburzonym morzu, został bez sojusznika. Upadek Kopeci był punktem zwrotnym w wojnie, ale bitwa o Smyczkie była daleka od zakończenia. Drugie powstanie Smyczków nie tylko przywróciło nadzieję, ale także roznieciło płomień oporu w całym kraju, niczym ogień olimpijski. Los królestw spoczywał teraz na barkach tych, którzy odważyli się walczyć o wolność. Walka trwała nadal, a każdy dzień przynosił nowe wyzwania i okazje do bohaterstwa. Historia Smyczków wciąż była pisana, a jej rdzeniem była odwaga i poświęcenie, jak w najlepszych powieściach Sienkiewicza. Antonima, pozbawiona sojuszników, kontynuowała daremne próby przełamania obrony Imperium Proknerskiego. Jej wysiłki były jak rzucanie grochem o ścianę. Prokneranie, uwolnieni od zagrożenia ze strony Kopeckich, mogli teraz skupić całą swoją uwagę na Kraszaucie. Pokonali Antonimę podczas jej wielkiej inwazji, a na zachodzie Miałek wyzwolił swoją stolicę. Imperium Kraszautu, atakowane z dwóch stron, skapitulowało, podobnie jak ich sojusznicy. Upadek Kraszautu był punktem zwrotnym w wojnie, niczym upadek dynastii w szekspirowskim dramacie. Tragedia godna samego Wyspiańskiego. Z dwoma zagrożeniami, Antonimą i Kraszautem, zneutralizowanymi, pozostałe królestwa Smyczi ujrzały promyk pokoju na horyzoncie. Pokój ten był jednak kruchy, niczym delikatna figurka z warszawskiej porcelany. Przywódcy zwycięskich frakcji zwołali naradę, rozumiejąc, że odbudowa Smyczi wymaga jedności i niezłomności. Branielijczycy i Prokneranie, niegdyś zaciekli rywale, wyciągnęli do siebie ręce, symbolicznie zawierając nowy sojusz, wykuty w ogniu wojny. Zobowiązali się wspierać Smyczków w odbudowie ich zniszczonych wojną ziem. Gdy kurz opadł, mieszkańcy Smyczi zaczęli odbudowywać swoje życie z nową nadzieją i determinacją. Echa wojny zastąpił stukot młotów i pił, śmiech i śpiew. Duch Smyczi, choć zraniony, pozostał niezłomny, niczym warszawska syrenka. Kroniki Smyczi na zawsze zapamiętają poniesione ofiary, stoczone bitwy i bohaterów, którzy narodzili się w tych burzliwych czasach. Dziedzictwo jedności i niezłomności będzie przewodnikiem dla przyszłych pokoleń, ucząc ich, że nawet w najciemniejszych czasach nadzieja i odwaga mogą wskazywać drogę.
Tak oto historia Smyczi toczyła się dalej, będąc świadectwem niezłomnej siły i ducha jej mieszkańców. Upadek Kraszautu nie był jedynie końcem, ale nowym początkiem, rozdziałem odnowy i odrodzenia, niczym pierwsze promienie świtu po długiej, burzliwej nocy. Po upadku państwa kopeckiego i Imperium Kraszackiego przywódcy walczących stron zwołali zjazd, by ustanowić traktat pokojowy. Kopeccy, utraciwszy znaczne terytoria, byli świadkami odrodzenia się Królestwa Smyczi na ich dawnych ziemiach. Co więcej, zostali zobowiązani do wypłaty reparacji wojennych Miałkowi, Smyczanom, Proknerianom i Branelanom. Kraszaccy również oddali część swoich wschodnich ziem, co dało początek Królestwu Zjednoczonej Północy, na czele którego stanął Bojt I. W następstwie smyciańskiego powstania Adamus, zwany teraz Wyzwolicielem, wstąpił na tron Królestwa Smyczki. Królestwo ponownie dołączyło do Sojuszu Wschodniego, który również przyjął w swoje szeregi Rzeczpospolitą Miałkowską. Ta nowa koalicja odtąd znana była jako Wielki Pakt Smyczy. Surowe warunki traktatu pokojowego miały na celu powstrzymanie przyszłej agresji kopeckich. Jednakże ich dotkliwość zasiała ziarno przyszłej zemsty. Historia Smyczi nadal się pisze, ale dzięki sile i niezłomności Zjednoczonego Paktu niesie obietnicę lepszego jutra. Gdy atrament na traktacie wysechł, dla Smyczi rozpoczął się nowy rozdział odbudowy i odnowy. Przywódcy, stojąc ramię w ramię, ślubowali odbudować swoją zniszczoną wojną ziemię. Blizny po bitwach były głębokie, ale duch Smyczi pozostał niezłomny. Z każdym dniem echa konfliktu ustępowały miejsca dźwiękom młotów i śmiechu i śpiewu, niczym na odpuście po długim poście. Kroniki Smyczi na zawsze będą pamiętać poniesione ofiary, stoczone bitwy i bohaterów zrodzonych w tych burzliwych czasach. Dziedzictwo jedności i wytrwałości będzie przewodnikiem dla przyszłych pokoleń, ucząc ich, że nawet w najciemniejszych czasach nadzieja i odwaga mogą wskazywać drogę jak gwiazda betlejemska dla trzech króli. Tak więc historia Smyczi trwa nadal, będąc świadectwem niezłomnego ducha i siły jej ludu. Upadek Kraszaucian i Kopeci oznaczał nie tylko koniec, ale nowy początek, rozdział odnowy i odrodzenia, niczym pierwsze promienie świtu po długiej, burzliwej nocy, jak wiosna po srogiej zimie.